Zrównoważona infrastruktura nabiera coraz większego znaczenia. Aby osiągnąć cele zrównoważonego rozwoju i budować z myślą o przyszłości, konieczna jest wiarygodna ocena wpływu na środowisko produktów i materiałów wykorzystywanych w budownictwie. W tym miejscu pojawia się deklaracja środowiskowa produktu, czyli E P D. Jest to dobrowolna deklaracja typu drugiego, która określa ilościowo informacje środowiskowe dotyczące cyklu życia produktu. Pozwala to deweloperom porównywać wpływ na środowisko produktów spełniających tę samą funkcję. E P D wykorzystuje ocenę cyklu życia L C A, aby kompleksowo ocenić wpływ produktu na środowisko w całym cyklu życia, biorąc pod uwagę wszystkie etapy od wydobycia materiału, produkcji, transportu, instalacji, użytkowania i wycofania z użytku. Na podstawie L C A dokument E P D określa ślad węglowy produktu. Poza emisją dwutlenku węgla E P D zawiera informacje o wpływie na środowisko w odniesieniu do powietrza, gleby i wód. E P D jest przejrzystą i wiarygodną metodą oceny wpływu produktu na środowisko przez cały cykl jego życia. E P D to znormalizowany i zweryfikowany dokument informujący o wpływie produktu na środowisko. Dane te są weryfikowane przez niezależną stronę trzecią. Metodologia jest zgodna z normą I S O czternaście zero czterdzieści. Wiele produktów firmy Uponor posiada E P D, co pozwala w przejrzysty sposób informować o ich wpływie na środowisko. Dane zawarte w E P D są dostępne online i mogą być wykorzystane do oceny i wyboru produktów, które spełniają cele zrównoważonego rozwoju danego projektu.